Zbiór zadań maturalnych z matematyki, poziom podstawowy, zadania Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Linki do y, zadań, arkuszy y, z matury podstawowej od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku znajdują się w komentarzu pod filmem. Zadanie sześćdziesiąte szóste. Zadanie optymalizacyjne. Firma handlowa ustaliła, że liczba sprzedanych przez nią egzemplarzy gry komputerowej w ciągu każdego tygodnia zależy od jej ceny. Liczba sprzedanych egzemplarzy opisuje funkcja f od x równe dwa tysiące czterysta minus piętnaście x, gdzie x oznacza cenę jednostkową gry. Jaka powinna być cena jednostkowa, aby tygodniowy przychód ze sprzedaży był największy? Oblicz ten największy przychód. Zapisz obliczenia, wskazówka, przyjmij, że przychód jest iloczynem liczby sprzedanych gier oraz ceny jednostkowej gry. No to w takim razie funkcja przychód to jest iloczyn dwa tysiące czterysta minus piętnaście x liczby sprzedanych egzemplarzy razy cena, czyli razy x. E, X musi być e, większy lub równy od zera. No, właściwie większy, no bo co by to było, jeżeli cena gry byłaby zero. No i też y, funkcja liczba sprzedanych egzemplarzy, czyli dwa tysiące czterysta odjąć piętnaście x. Liczba sprzedanych egzemplarzy no też powinna być większa lub równa zero, no może jednak większa od zera, no bo zero y, nie miałoby sensu. Rozwiązuję tą nierówność, czyli minus piętnaście x jest większe od minus dwa tysiące czterysta podzielone przez minus piętnaście, to znaczy, że x, zmiana znaku, mniejsze od dwa tysiące czterysta przez piętnaście, czyli sto sześćdziesiąt, co oznacza, że x należy do przedziału otwartego od zera do stu sześćdziesięciu. Takie założenia dziedzina do tego zadania. Wracam do funkcji. P od x to jest minus piętnaście x kwadrat dodać dwa tysiące czterysta x. A jest mniejsza od zera, czyli, no i tutaj w skrócie pisząc, parabola, czyli wykres tej funkcji ma ramiona skierowane w dół, czyli wartość największa jest w wierzchołku, O ile x wierzchołka należy do tego przedziału. Bo, no bo jeżeli się okaże, że ten wierzchołek jest poza tym przedziałem, no to wtedy yy, będzie trzeba szukać yy, inaczej tej wartości największej, czyli należy od zera do stu sześćdziesięciu. No to w takim razie liczę ten x wierzchołka. X wierzchołka, czyli inaczej p, to jest minus b przez dwa a, czyli minus dwa tysiące czterysta przez dwa razy minus, dwa razy minus piętnaście, czyli minus trzydzieści. No, wynik na, na pewno będzie dodatni. To jest osiemdziesiąt. osiemdziesiąt należy do przedziału od zera do stu sześćdziesięciu, co oznacza, że dla osiemdziesięciu sztuk, czyli gdy cena będzie osiemdziesiąt, to wtedy będziemy mieli największy przychód ze sprzedaży i ten przychód mam wyliczyć. No i teraz tak, mogę to zrobić w następujący sposób. Albo mogę policzyć wartość, czyli y wierzchołka, czyli minus delta przez cztery a, albo po prostu mogę wyliczyć wartość dla funkcji dla argumentu osiemdziesiąt. No i chyba tak będzie tutaj najprościej. Nawet <clears throat> podstawię chyba do tego <laughs> dwa tysiące czterysta odjąć piętnaście razy osiemdziesiąt i razy osiemdziesiąt, czyli mam dwa tysiące czterysta odjąć piętnaście razy osiemdziesiąt, to jest tysiąc dwieście razy osiemdziesiąt, czyli dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. No czyli odpowiedź do zadania, jaka powinna być cena, czyli przy cenie osiemdziesiąt złotych za jednostkę gry, czyli za jedną grę, otrzymamy największy przychód równy dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych.